Witamy w kolejny dzień treningowy Nikodema. Dzisiaj, tak jak mówiłem, bezpieczna jazda, czyli hamowanie przed przeszkodą, ominięcie przeszkody, slalom, takie podstawowe rzeczy, które pokażą mu i dadzą mu troszkę świadomości tego, jakich błędów nie popełniać, jak działać na hamulcu, jak działać kierownicą i jak wykorzystywać systemy, które są w samochodzie zainstalowane. Więc zapraszamy na kolejnego vloga. W tym momencie budujemy trasę, tak jak widzicie, mamy tych separatorów troszeczkę po różnych naszych eventach. Napad jest taki, myślę, że to będzie około 100-150 metrów, wyznaczone też takimi separatorami, żeby Nikodem wiedział dokładnie, w którym miejscu ma się znaleźć. No idzie właśnie nasz dzisiejszy kierowca zawodowy, zobaczymy, jak mu pójdzie, a tutaj dokładnie te separatory, które widzicie tutaj, to są separatory, które mówią o tym, że zaczynamy drogę hamowania, a tymi separatorami będziemy sobie ustawiać odległość, którą ma Nikodem przejechać i zahamować przed nimi po prostu, więc pewnie będzie dzisiaj troszeczkę awarii na trasie, ale damy sobie ze wszystkim spokojnie radę.
A powiedz, skąd wziąłeś separatory, jak robili drogę S1?
<laughs> No, Sławek tam już pracuje, ma 15 zł roboczo godzinę, więc spokojnie sobie dorobi na święta. Jakby ktoś chciał razem ze Sławkiem popracować, to 15 zł roboczo godzina. Nie no, żartujemy sobie oczywiście. Sławek jest warty o wiele więcej, do 18 zł możemy mu podnieść stawkę.
Dzisiaj przyjechałem tutaj kolejny raz pojeździć BMW i nauczyć się hamować.
Siemano, witajcie w kolejnej serii przygód Nikodema w drifcie. W dzisiejszy odcinek zostałem zaangażowany ja. Bardzo lubię taką współpracę z młodymi ludźmi, bo to generalnie pokazuje starym zawodnikom, jak młodzież szybko łapie, jak fajnie pracować z takimi ludźmi, którzy chcą rozwijać swoje talenty. I pamiętajcie, że czas i tak upłynie, więc jeżeli chcecie zacząć, to róbcie to w jak najwcześniejszym wieku. Zachęcajcie swoje dzieci do tego, żeby ćwiczyły, żeby się rozwijały, bo to później będzie miało bardzo duży wpływ na ich psychikę, na ich podejście w ogóle do życia i na to, jak sobie radzić z różnymi sytuacjami. Sport rozwija. No i my dzisiaj w tym celu mamy pakiet przygotowany przez Bednara tutaj dla jego syna, dla Nikosia. Ja sobie zerknę po ściągę. Zrobiliśmy sobie taką koncepcję na to, co dzisiaj będziemy robić. Jako że opanował już te pierwsze rzeczy związane ze startem, ze zmianą biegów, z pracą rąk na kierownicy, to zaczynamy się uczyć takich aspektów bezpieczeństwa i temu jest poświęcony odcinek. Czyli po pierwsze, hamowanie awaryjne. Ruszamy ze startu zatrzymanego, jedziemy pasem startowym, który zobaczycie na filmie i Nikoś w pierwszej fazie musi shamować, tak żeby nie uderzyć w ścianę ułożoną z separatorów. I to ćwiczenie jest bardzo przydatne w sytuacjach, kiedy już jesteście na treningu i na przykład startowy was puści za późno, albo na zawodach wystartujecie za późno i gonicie zawodnika, który jest przed wami i nagle się okazuje, że on wyspinował, no i co w takiej sytuacji zrobić? Jak tych manewrów nie przećwiczycie, no to będzie dzwon, a ta sytuacja ma pokazać, jak ocenić drogę hamowania, żeby po prostu nie wypakować. I to jest o tyle ważne, że ludzie, którzy mają prawo jazdy na co dzień, Potrafią oceniać sytuację, a takie dzieciaki, gdzie oni się mają tego nauczyć. No więc to jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to jest ominięcie przeszkody z hamowaniem, czyli jak już poznamy ten dystans od startu hamowania do momentu, kiedy auto się zatrzyma, możemy przećwiczyć moment, w którym należy agresywnie skręcić, ominąć, by nie przywalić w tym przypadku w separatory, więc miejmy nadzieję, że Nikoś się szybko tego nauczy. Trzecie to jest parkowanie równoległe na ręcznym. No to taka trochę zgymkany, wczoraj się oglądaliśmy Red Bulla, no i Nikoś tu będzie musiał zaparkować samochód. Kiedyś robiliśmy takie rzeczy na Ułężu. No i później będziemy przechodzić do ćwiczeń z driftem, ale czasu już brakuje, bo się zaraz skończy słońce, więc tyle mojej gadki, wsiadamy do auta, butujemy. Go!
Kolejna zmiana pogody u nas?
To co, boisz się, że będzie gorzej, jak pada śnieg?
Nie.
No, czyli dobre masz nastawienie.
Tak.
No to żółwik. Dzida!
No poważnie mówię. Powiedz coś przed kamerą, no.
Nie, nic nie powiem.
Nikoś chodzi na boks od 2 lat, więc ja się obawiam troszeczkę jego ciosów, szczególnie tych w brzuch. Dobra, koniec. Widać, że lepiej się czuje bijąc niż jeżdżąc. No powiedz coś do mikrofonu.
Nie.
Ale głupio, że ja nie mam kasku.
Boisz się?
Nie, tylko to jest przykład, głupi przykład dla młodzieży, nie? Zaraz nam wytkną. Cegła, przynieś jakiś kask. Przyniesiesz jakiś kask? No jakiś taki mój. W biurze.
Masz kask polski.
Nie, no bez... <laughs> Weź, nie no, w tym nie wystąpi.
Total profi podejście widzę.
Cegła jak wygląda. Mogłeś manitem przyjechać.
Cegła jest tu odpowiedzialny za wszystko.
Bezpieczeństwo głównie.
Ach, ruszamy na pierwszą próbę. Także odcineczek się dzisiaj uda.
Zaczyna nam padać naprawdę śnieg.
Nikodem, przede wszystkim praca rąk na kierownicy. Za 15 tak, jak trzymasz i robisz takie przekładki. Patrz, żeby nie wjechać gdzieś w dziurę. Słuchaj, zadanie polega na tym, że jedziesz tak, jak są ułożone te separatory na wprost i te dwa pierwsze to jest twój punkt hamowania, a te drugie to jest ściana. Kręcisz? Dwójka, teraz na spokojnie, dwójka. Patrz na Ariela, hamuj. Pięknie, mamy to. Piona.
No bo kurde! Byłem już na miejscu, a ty dalej nie machałeś!
Złoto, ustaw się kółkami do wyjazdu, tak żebyś już był gotowy.
No i ruszaj z 2000 i Ariel nam machnie. Dwójka, już dwójka. Idziesz, idziesz, idziesz. Teraz. Dobrze, luz.
Masz tą pałę? Możesz im machnąć.
K. Hamuj! Dobra. Czekaj chwilę.
Raz, dwa, raz, dwa. No i teraz mamy tak zwane omijanie przeszkody. Fajną prędkość Nikoś buduje, bardzo ślisko jest, mamy dużo błota, ale jedzie sobie, radzi, skręca. Tak jak widzicie, nie wszystko jest za każdym razem proste. On to by wolał driftem se polatać. Uuu la la, sapchane, malutki dzwonek, <laughs> krawężniczek. No trzeba się nauczyć, bo to auto jest. Wszystkim, no. Kolejna próba. Jest ominięte. Piękna, płynna zawrotka. Jak widzicie, już się coraz lepiej czuję w samochodzie Nikodem i to jest widoczne przy każdym przejeździe. Pięknie, pięknie, synu. Tata znowu dumny! Jest czad.
Dwójka. Gaz, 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 gaz. Puść gaz, skręcaj. Bardzo dobrze. I hamujemy. No! <laughs> Idziesz, gaz! <laughs> No stary, teraz pokazałeś talent w sobie. Dokładnie takie ruchy.
No i przyszedł kierownik tutaj naszej trasy dzisiejszej. Jakieś straty?
Dziś zginął jeden separator śmiercią naturalną.
<laughs> Chyba nie naturalną, tylko Nikoś go wykończył.
Zaraz zobaczymy.
Coś zabiera dzisiaj te separatory, Nikoś. No i tak nic nie zmienia do tego, że tak Nikoś jeździ. Jestem z niego strasznie dumny. No jazda jest na ślepo, tak jak widzicie, dlatego też nie widzi separatorów mój syn, więc musimy naprawić najpierw wentylator, a później wracamy znowu na tor, ale to już w następnym odcinku.
Jestem już po jeździe. Udało mi się zrobić slalom, zahamować na czas. Nauczyłem się dzisiaj panować nad ręcznym. Zaparowały szyby, więc nie dało się już potem driftować.
No i tak na gorąco po drugim treningu mojego syna muszę powiedzieć wam tak, że dobrze, że ja nie siedzę w tym aucie i właśnie dlatego proszę mojego najlepszego przyjaciela, żeby szkolił mojego syna, bo zawsze ma troszeczkę inne podejście ktoś z zewnątrz, a rodzic. I też lepiej jak się uczy od kogoś, kto robi to od wielu lat i właśnie szkolił też wielu dzieciaków. Przekazuję pałeczkę Sławkowi.
No jest dokładnie tak, jak powiedział Paweł. Takie konotacje rodzinne to jest zawsze problem, bo syn ma jakieś fochy do taty, tata się wkurza na syna.